Marek Nalepa, trener i prezes klubu LKS Orkan w jednej osobie, trener od lat 50 praktycznie biorąc, z tego prawie połowa czasu to w dwóch różnych etapach w Orkanie. Dziś spotykamy się na podsumowaniu Mistrzostw Polski, które już odbyły lekkoatletów w różnych kategoriach, no, ponieważ wyniki obligują nas do tego, że można to się pochwalić tymi wszystkimi wynikami. Wyróżniamy grupę pięciu najlepszych, chociaż we wszystkich mistrzostwach Polski zakwalifikowało się więcej osób, ale tu są, można powiedzieć, jednostki, które stanowią ścisłą czołówkę krajową. Bo Wojtek Kozłowski, Wiktor Wróbel, Kornelia Mazurkiewicz, to są w tych kategoriach Alicja Banaś i jeszcze jest Weronika Stasierska. Wszyscy z nich to są sportowcy wybitni, bo mieszczą się, jak to się mówi, w czołówce krajowej. To już jest praktycznie prawie, że dwójka z nich jest zakwalifikowana do kadry narodowej i na Mistrzostwach Polski postartowali wyjątkowo ciekawie. Mamy po raz pierwszy, to tak jako ciekawostkę, dziewczynę, która zakwalifikowała się w rzucie młotem, czego w Ostrzeszowie nigdy nie było, ale mamy również Wiktora Wróbla, który swoimi wynikami o mały włos nie zrobił niespodzianki i nie zakwalifikował się do reprezentacji Polski do Jerozolimy na Mistrzostwa Europy. Brakło mu pół sekundy, żeby w sztafecie pojechać. O tym nie wiedzieliśmy, gdybyśmy wiedzieli, może by się postarał dalej. Jest Kornelia Mazurkiewicz, która jest w czołówce wieloboistek w Polsce, czyli idzie w ślady Ady Sułek. Jest Weronika Stasierska, która prawdopodobnie pójdzie gdzieś do szkoły, ale w kategorii młodziczek jest w czołówce w Polsce, a w klubie praktycznie biorąc, za co się nie weźmie, to jest najlepsza. No i Wojtek Kozłowski, który już od kilku lat jest profesjonalnym sportowcem. Na Mistrzostwach Polski był piąty na 3000 metrów, a to już jest czołówka krajowa. Wszyscy ci, którzy są dzisiaj, to są ludzie, którzy pobili rekordy klubu, które notują od 50 lat. Także to spotkanie dzisiaj jest pewnym podsumowaniem, pokazaniem ich na forum publicznym i ja myślę, że będzie to z korzyścią dla dalszych działań w naszym klubie. To wystarczy chyba tej wiadomości.
No 50 lat to tak złoty wiek masz.
No ponad 50 już, tak? No i taka jako ciekawostka, Weronika Stasierska pobiła najstarszy rekord klubu, rekord z 67 roku.
No i sukcesów dużo.
To jest po 50 latach praktycznie, 64 roku. Na 80 przez płotki to już żyje pani, która ten rekord pobiła, ma w tej chwili 73 lata.
No
I ten rekord został pobity w tym roku.
to zostaje mi pogratulować Tobie, życzyć zdrowia i dalszych sukcesów.
No, ja mówię, zdrowie to już raczej było, ale chęci są, no i ja mówię, dopóki można, to jeszcze będziemy próbowali tutaj się udzielać w tym wszystkim.
Sukcesy zawsze mogą być. Dziękuję.
No ja